Cześć! Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym materiale pokażę Wam, jak zintegrować system BaseLinker z sklepem PrestaShop. Pokażę Wam krok po kroku, jak zrobić tą integrację. Zapraszam serdecznie do oglądania tego materiału. Musimy tutaj przejść do zakładki Integracje, ja już w niej jestem, i dodać przycisk Dodaj integrację. W tym momencie wpisujemy sobie nazwę PrestaShop, klikamy i wyświetla nam się tutaj okienko, w którym musimy udostępnić następujące dane. Tutaj wpisujemy nazwę dla naszej integracji. Ja wpiszę tutaj sklep Presta. Następnie musimy wpisać adres URL naszego sklepu bez przedrostku HTTP. A następnie musimy dodać token API, który musimy wygenerować w sklepie PrestaShop. Dodatkowo przed wygenerowaniem tokenu API musimy pobrać paczkę instalacyjną, w tym momencie dla wersji 1.7, ponieważ PrestaShop mamy w wersji 1.7. I tą paczkę zainstalować w sekcji moduły, a następnie wygenerować klucz API. Teraz przejdziemy do właśnie panelu administracyjnego PrestaShop, gdzie zainstalujemy tą paczkę instalacyjną i następnie wygenerujemy klucz API. Pobieramy i teraz przechodzimy do naszego panelu administracyjnego. Znajdujemy się w panelu administracyjnym w zakładce API. Jeżeli zalogowałeś się do swojego panelu, to startujesz tutaj i będziesz musiał przejść tutaj do zaawansowany, a następnie do API. No ale przed tym, tak jak wspomniałem, musimy zainstalować tą paczkę instalacyjną. A więc przechodzimy do zakładki moduły, menedżer modułów, a następnie klikamy załaduj moduł. Klikamy i załączamy tą zakładkę baselinker, ten plik. Moduł został zainstalowany, wszystko przebiegło pomyślnie, więc teraz wracamy do zakładki zaawansowane oraz zakładki API. Teraz klikamy tutaj w API, jeszcze nam się strona musi załadować. Dodaj nowy klucz API. Dodajemy nowy klucz API. Tutaj generujemy klucz API. Opis klucza wpisujemy baselinker. I bardzo ważne, musimy zaznaczyć dla naszego klucza API wszystkie uprawnienia, które tutaj mamy. Więc my te uprawnienia zaznaczamy. Warto, aby te uprawnienia były zaznaczone wszystkie, aby tutaj nic nie blokowało. Ale jeżeli jesteś bardziej doświadczonym użytkownikiem, znasz się właśnie tutaj na programowaniu, na technologiach, no to możesz sam zdecydować, sama zdecydować, co tutaj tak naprawdę będzie dla Ciebie ważne, żeby baselinker do czego miał tutaj dostęp. Ja w tym przypadku chcę, żeby miał do wszystkiego dostęp, więc niech tutaj ma dostęp do wszystkiego. Zaznaczamy. To chwileczkę trwa, no bo to się trzeba niestety przeklikać. Już zaraz skończymy to przeklikiwanie. Ważne, żeby też wpisać sobie opis tego baselinkera, tego klucza tutaj na górze. Jak widzicie, tych uprawnień troszeczkę jest. Są one niezbędne, aby cała integracja działała w pełni, poprawnie i aby wszystkie dane były po prostu przesyłane z PrestaShop do Baselinkera i z Baselinkera do PrestaShop. Dzięki właśnie tej integracji możecie sobie zaoszczędzić w ogóle bardzo dużo czasu przy właśnie zarządzaniu sprzedażą. Ok, mamy wszystkie uprawnienia, klikamy zapisz. No jak widzicie, nasz klucz API został zainstalowany. Kopiujemy sobie ten klucz API. I bardzo ważna rzecz, włączamy tutaj w tej sekcji konfiguracja, włącz API PrestaShop. Klikamy zapisz. No i w tym momencie mamy wygenerowany klucz API i teraz przejdziemy do panelu baselinker, gdzie wkleimy ten klucz API. Ok, ja tutaj jeszcze muszę uzupełnić adres sklepu. W moim przypadku jest to sklep.luk zakupy, token API. Na potrzeby tego filmu właśnie utworzyliśmy taką subdomenę w domenie naszego głównego sklepu, na którym sprzedajemy. Tutaj zaznaczamy synchronizacja produktu, że ma się odbywać i klikamy zapisz. W tym momencie baselinker zapisuje nasze zmiany i tak naprawdę mamy integrację gotową. Teraz przechodzimy do ustawień tej integracji i tutaj testujemy połączenie, czy jest ono poprawne ze sklepem. Połączenie z sklepem jest prawidłowe, a więc teraz przechodzimy do konfiguracji integracji. Pierwsza zakładka zamówienia. Tutaj ustalam, żeby baselinker pobierał co 10 minut zamówienia z naszego sklepu internetowego, czyli jeżeli ktoś złoży zamówienie w sklepie PrestaShop, to zostanie ono przesłane do Baselinkera. Tutaj mamy również inne rzeczy, które możemy sobie ustawić, ale tym dzisiaj nie będziemy się głównie zajmować. Następnie produkty. Jak widzicie, mają być pobierane produkty. Tutaj nic nie zmieniamy, w zakładce synchronizacja również. W statusach klikamy, że możemy przekazywać statusy płatności, powiązanie statusów płatności, czyli jeżeli jest nowe zamówienie, to ma być powiedzmy zamówienie, przygotowanie w toku, jeżeli jest gotowe do wysłania, niech będzie przygotowanie w toku, to możemy zmienić na płatność zaakceptowana, wysłane niech będzie wysłane, anulowane niech będzie anulowane i klikamy zapisz. Dzięki temu, jeżeli w Baselinkerze zmienimy w menedżerze zamówień nowe zamówienie, status zamówienia z nowego zamówienia na do wysłania, to po stronie Presty również się to zmieni. I na odwrót, ponieważ integracja jest dwukierunkowa, a więc jeżeli zmienicie w PrestaShop nowe zamówienie do wysłania, to również w Baselinkerze będzie ono się wyświetlało jako do wysłania.
Wysyłki. Tutaj możemy przekazywać od razu numer nadania, jeżeli wygenerujemy do zamówienia. Płatności. Tutaj również, jeżeli mamy jakieś tutaj integracje z płatnościami, bramkami płatniczymi. Tutaj forma przedpłaty to niech to będzie brak, albo niech to będzie to, czyli płatność za pomocą przelewu. A tutaj powiedzmy nie mamy powiązanego statusu płatności dla płatności za pobraniem. Tutaj ustawiamy, czy chcemy, aby ceny były synchronizowane i jeżeli posiadacie produkty w magazynie Baselinkera, to rekomenduję, aby wybrać tą opcję, czyli synchronizacja Baselinkera do sklepu. A jeżeli pobieracie produkty z PrestaShop do Baselinkera i wystawiacie gdzieś dalej, to po prostu wybierzcie opcję synchronizacja ze sklepu do Baselinkera. Dzięki temu co 24 godziny bezpłatnie tutaj będą się ceny aktualizowały zależnie od tego, który schemat wybieracie. My zazwyczaj konfigurujemy Baselinkera pod to, że jest to główny system, więc klikamy synchronizacja Baselinkera do sklepu. Stany to stany magazynowe, które będą się aktualizowały między Baselinkerem a PrestaShop i jest analogiczna sytuacja. Jeżeli prowadzicie magazyn w Baselinkerze, to Baselinker będzie wysyłał stany i aktualizował je do PrestaShop, a jeżeli macie magazyn w sklepie, to będzie on pobierał statusy magazynowe stany magazynowe z Presty do Baselinkera. No my ustawiamy w ten sposób i co 8 godzin takie stany się synchronizują. Jak widzicie, macie również opcję, aby te stany szybciej się synchronizowały. Zakładka zaawansowana to zakładka, która umożliwia tak naprawdę nam tutaj zmiany dla bardziej zaawansowanych użytkowników. My tutaj nie będziemy nic zmieniać, to bardziej zakładka dla programistów. I oczywiście tak naprawdę mamy to wszystko zintegrowane. Teraz możemy przejść do zakładki produkty i tak naprawdę jeżeli posiadamy tutaj produkty w Baselinkerze, możemy je wysyłać do PrestaShop. Jeżeli oczywiście potrzebujesz wdrożenia sklepu internetowego, profesjonalnego sklepu internetowego, to zadzwoń na 726 507 007 lub wyślij maila na kontakt@insferia.pl, a my przygotujemy dla Ciebie ofertę. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego materiału i widzimy się w kolejnych. Pozdrawiam, cześć!